Patrzmy, co tu się będzie działo. Nigdy nie pamiętam Zatoka Rybacka, ani Cichy Brzeg. Te dwie mapy mi się mylą. Turbo dosyłacz Węta. Full goldziszki, pięć heków. Bitwa na dyszkach. dwadzieścia siedem tysięcy hapeków. Nie za wiele. Zobaczymy tutaj tą kampę Kapiego. Naprawki w czterdzieści dziewięć sekund. Fajnie, fajnie. Nie ma przestrzała. Nasz E B R na końcówce już. U. E. Nice try. Tylko że nie nice. Kolego, on jest za budynkiem. Na razie bitwa się toczy. Niekoniecznie dla Kapiego. Koncentra- koncentracja. Ty coś piłeś przed tą bitwą, prawda? Tak nie strzelasz normalnie. No, trzy pikselki dupy mu zostało. Kudłaty przed tobą. Nope. Ła. No to sobie cele znalazłeś.
Ale po strzale. Dobrze, że zjechałeś w dół. O, Amorak. Amorak czy nie Amorak? Były predyspozycje. Sam sobie go spotujesz. Pokczampik. Wal go. Co się krępujesz? Walnij. Mhm. Obtłukują tą E cztery po trzydzieści, po siedemdziesiąt. Jeszcze trochę im zejdzie. Jakby nasze arty się przestawiły pod A jeden, to miałyby clear bicie, znowu nie miałyby bicia to kompletnie na S T B K. I tak nie mają. Dziwne, że jeszcze cień blindem żadnym nie trafili. A strzelają. Ty słyszysz, że strzelają. Ewentualnie widzisz. Nie wytrzymał, strzelił. Myślał, że Rhino tam będzie. A Rhino tam nie było! I dalej ta E trójeczka. Z tą peną i w jarzmo byś przebił. E trójkę. Z P P G. O, gościu popełnił błąd.
tysiąc osiemset, trzysta spota. Kapi robi cofkę. Mówi, nie no, tu już nastrzelałem, cofam. Trzy fragi z czterech zrobionych w drużynie. Smutne. No i Kapi się tu rozkręca. Kudłaty w E cztery jeszcze jedną może przyjąć. Cztery fragi. Kudłaty przeżył. Oblężenie E cztery. dwa sześć osiem. Będzie gwoździem do trumny chyba. Chociaż gościu nie za bardzo aktywnie bierze udział w bitwie, więc może i nie ma ochoty w ogóle wychylać. On sobie tam postoi. Ejej, spot. Śmigło obok wieży czy trafiło? Może za chwilę się dowiemy.
One Kacper, Kacperek Army. Teraz będzie. Sam se spotnie, sam se zniszczę. Okej, ciekawy strzał. Gdzieś tam bok wieży złapany po prostu. Nie trafił Kacperek. Nie jest przeładowywany na H K. Aha, nie musi być, jak widać. Jak widać, nie musi być powyżej alfa, powyżej sto jedenaście. Jest kolejny kolega. <laughs> Gdyby ich dwa sześć osiem V cztery chociaż troszeczkę ogarniał, to byście pewnie już w garażach siedzieli. O. Ale mu musiałeś szramę na podwoziu zrobić. Grubą. Na ogłuszeniu. Wow. osiem fragów, pięć czołgów zostało, trzy minuty do końca. Dziwne, że żaden z was nie spadł. Gościa wywaliło. <clears throat> No. Babacha na apekach. Nice try, dziesięć fragów. Gratulacje. siedemset alfy, nie sześćset pięćdziesiąt, zapomniałem.